Powiedz szczerze, moja droga, znasz coś takiego? Ktoś wrzuca zdjęcie. Albo widzisz jakiś post, ktoś coś mówi na YouTube i zanim zdążysz się zorientować, już masz w głowie komentarz gotowy. I co gorsza, może już go piszesz. I masz takie w sobie. Ale bzdury. Ale sobie wymyśliła. Jest głupia. Boże, jaka bezczelna. Albo głupi i bezczelny. Prostacki. Gruba, wstydziłaby się w ogóle tak gadać. Nie powinna tak wyglądać, mówić, żyć nie powinna. I przewracasz oczami, coś tam piszesz. I pomyśl teraz, gdybyś miała pewność, że jest ktoś, kto teraz chce cię wysłuchać, to pomyśl, co byś powiedziała zamiast tego naprawdę. Co tam w tobie jest? Powiedz. Może tam jest, też chcę być widziana. Albo boję się, że jak ktoś myśli inaczej niż ja, to ja nie mam racji, ja tracę grunt, bo może to on ma rację. Albo myślisz, zazdroszczę jej wolności, tej pewności siebie i naprawdę boli mnie, że ja sobie na nią nie pozwalam, że ja tak nie dam rady. Hejt, jakakolwiek krytyka, to nie jest odwaga, nie. Odwagą jest powiedzieć prawdę i to powiedzieć ją do siebie. Do siebie o sobie. A potem wcale, wcale nie trzeba nic mówić.